Ogórki kiszone, takie dwa rodzaje, chleb pieczony. Zapraszamy wszystkich do degustacji pysznych pysznych. Następne stoisko to jest sól i czwarta ręka. Zamówienie jest tutaj pokazane tutaj miejsca samodzielnie przedstawiają się orzeszki ziemniaczane, orzeszki i również kurczak pieczony, także wszystko zapraszamy. Bardzo proszę, zapraszamy do ciekawych smakowych
Powoli sytuuje się korowód wieńców dożynkowych po lewej stronie rynku, który uda się pierzeją rynku, następnie ulicą Błogosławionej Kingi do Bazyliki Świętego Mikołaja, gdzie odbędzie się msza święta o godzinie 14:30.
Zachęcamy, zapraszamy. Także jest widać wiele atrakcji jest gratis, więc trzeba korzystać. Powrócę jeszcze do poselsku do prowincji. Już w tym momencie wyruszył nasz wielki wiec dożynkowy, więc można powiedzieć, że dożynki powiatowe 2013 przyjęły za otwarte. Zapraszamy wszystkich Państwa na przyszły 3 maj 2013 roku, później wszystkich uczestników.
Dzięki wielkiemu postanowili zostawić Bochni bramami. Następstwo Dzierża, który
Prosimy bardzo o wsparcie naszej grupy zapraszamy.
Być bliżej Ciebie chcę, o Boże mój. Z Tobą przez życie lżej nieść krzyża swój. Ty w sercu moim trwasz, z miłością Stwórcy ziem. Tulisz ojcowski płaszcz, chroniąc mnie w nim.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
My w dniu dzisiejszym gromadzimy się na Bocheńskim Placu Różańcowym, przy ołtarzu polowym, aby złożyć Bogu dziękczynienie za dary nieba. Wszystko, co posiadamy, jest Bożym darem. To, że tu jesteśmy, że słońce świeci, że nieraz deszcz pada, to, że mamy plony ziemi, to wszystko jest dar Boży. Prosimy dzisiaj dobrego Boga, aby przyjął od nas dziękczynienie, które płynie ze szczerego serca. Poprzez udział w tym cudzie miłości, jaką jest Eucharystia, chcemy wyrazić wdzięczność za dziękczynienie Bogu, Stwórcy i Matce, Matce Bożej, za wszelkie dary nieba przekazane poprzez płody ziemi, pracę rąk ludzkich, a także łaski otrzymane i wstawiennictwo. Dziś dziękujemy również za dar kapłaństwa księdza Czesława Paszyńskiego, proboszcza w Bożęcinie, a przed kilku laty naszego wikariusza i seniora, który przeżywa 25. rocznicę święceń kapłańskich. Z tej racji składamy dostojnemu jubilatowi gratulacje i życzymy opieki Pani Bocheńskiej na dalsze lata posługi kapłańskiej.
Świętą celebruję za wszystkich rolników, tu obecnych sadowników, pszczelarzy, wszystkich, którzy Korzystają z darów ziemi i poprzez pracę pomnażają obfity jej plon. Pamiętamy głos Ojca Świętego z Tarnowa, gdzie wyraził wielkie uznanie nie tylko dla pracy rolnika, ale i dla twórców ludowych. Przypomnę, pragnę im wszystkim oddać ducha i zwrócić w ich pracy uwagę na więź z kulturą duchową i religijną. Człowiek, rolnik jest współpracownikiem Stwórcy. O głębi tego powołania myślał Norwid, gdy pisał, że rolnik jedną ręką szuka dla nas chleba, drugą zdrój świętych myśli wydobywa z nieba. A inny poeta napisał, bo ziemia jest miłością, wiarą i nadzieją, matka żniw i kochanka wierna wiecznych wiosen. I w śpiewie moim lasy, rzeki, wiatry wieją, bo nie moim śpiewem, ale ziemi głosem. Każdy naród ma żyć z owoców ziemi. Ojczyzna jest darem i jest równocześnie zadaniem. Wiemy, jak bardzo trudne było i jest to zadanie. Dlatego nasi ojcowie szukali jak najskuteczniejszego zabezpieczenia tego daru i znajdowali je w rękach Matki Zbawiciela. Wielką mądrością jest umiejętność czerpania z doświadczeń przeszłości. Aby się ostać, musimy sięgać do tych sił w narodzie, dzięki którym trwa on od wieków, mimo tak licznych niebezpieczeństw, cierpień, najazdów, zaborców i wojen. Te moce, te siły tkwią w wierze katolickiej.
Do ołtarza zbliża się procesja z darami. Urząd Miasta Bochni ofiaruje wino oraz sól bocheńską. Wójt Żegocina ofiaruje miód, śliwki i przetwory ze śliwek. Parafia Łazy ofiaruje, parafia Brzeźnica chleb, owoce i wino. Parafia Brzeźnica ofiaruje chleb. Parafia Mikluszowice chleb i wino. Rolnicy z Baczkowa ofiarują chleb i wino. Również rolnicy z Gawłowa ofiarują chleb i wino. Podobnie rolnicy z Wyżyc. Rolnicy z Bogucic ofiarują chleb i wino oraz wiązanki z ziół i kwiatów. Parafianie z Bożęcina Górnego ofiarują kołacz. Parafianie z Chodenic chleb, miód i przetwory pszczelarskie.
Panie, w ofierze Tobie dzisiaj składam wszystko, czym jestem, wszystko, co posiadam. Ty wiesz najlepiej, że nędzny ubogi, żyję wśród smutków i żalu i trwogi.
Dary zebrane z urodzajnej ziemi, które składamy na dziękczynną ofiarę i obdarz nas swoją łaską, abyśmy przynosili owoce trwające na życie wieczne. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z
W górę serca.
Informacji duszpasterskiej. Serdecznie witam w naszej wspólnocie parafialnej wszystkich gości, którzy podczas tegorocznych wakacji, urlopu spędzają czas wolny w Bochni, a dzisiaj z okazji Dnia Dziękczynienia, Święta Dziękczynienia za dary nieba, zgromadzili się na tej Eucharystii na placu czy w Bazylice. Serdecznie dziękuję księdzu prelatowi Czesławowi Paszyńskiemu za przewodniczenie tej mszy świętej, za wygłoszone Słowo Boże i za to, że jest z nami. Teraz przyjmijmy błogosławienie.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Ja również, ja trzymam, także nie mogę się.
Gratulujemy. Idziemy do drugiego miejsca. Kalendarze dziewczyny wręczą.
Gratulujemy,
Gratulujemy.